Na wywiad z Szymonem Wydrą zaprasza Pub Carpe Diem w obiekcie Villa Aromat.
Jak się czujesz we Włoszczowie?
Witam serdecznie, Szymon Wydra, zespół Carpe Diem. Pytanie bardzo na miejscu, <laughs> ponieważ zawsze chciałem się zapytać, czy się mówi we Włoszczowie, czy we Włoszczowej.
We Włoszczowie zdecydowanie.
Tak? Nie wiem. Człowiek całe życie się uczy, nie jestem stąd, ale bardzo mi miło, że mnie pouczyłeś. Cieszę się, bo jest takie miasto pod Radomiem, pod moim rodzinnym miastem, Przysucha. No i jak byś to odmienił?
<laughs> Też ciężko, no nie wiem.
Jesteś... Z, y, gdzie mieszkasz?
W Przysusze może?
No właśnie, każdy mówi w Przysusze, potocznie tak się przyjęło, a tak naprawdę jest w Przysuchej. No widzisz, dlatego pytam. Wiesz, nie jestem alfą i omegą, wolę zapytać, nauczyć się i potem nie, nie popełniać błędów. E, Jak się czuję we Włoszczowie? Bardzo dobrze się czuję, bo przede wszystkim nie przyjeżdżamy oglądać budynków, tak? Tylko przyjeżdżamy do ludzi, a człowiek jest dla nas najważniejszy. Więc yy, miałeś dzisiaj okazję namacalnie i naocznie zobaczyć, jak fajnie wszyscy reagowali na nasze piosenki, na to, co mamy dzisiaj do zaoferowania ludziom. Więc jak mogłoby mi się we Włoszczowie nie podobać? To jest, to jest niemożliwe.
Całe życie byłem sam i nie chcę żadnych zmian. Boże mój, Boże mój, pozwól mi zrozumieć, że ja już dłużej tak nie mówię. Chciałbym być wolny przede wszystkim. Świetnie sobie radzicie. Boże mój, jak ja jej to powiem, że ja już dłużej tak nie mogę. Muszę żyć życiem towarzyskim. Super.
Swoją taką karierę muzyczną zaczynałeś od zespołu Carpe Diem, który cały czas, z którym cały czas koncertujesz i od dziewięćdziesiątego drugiego roku chyba ten zespół działa. Jak to się zaczęło?
Dokładnie tak. Eee, stare konie jesteśmy. <laughs> dwadzieścia pięć lat nam wybiło właśnie, to jest sezon jubileuszowy. No i jeździmy po różnych miejscach w kraju, w składzie jakby naszym pełnym, jak i w takim lekko, nazwijmy to okrojonym, tak jak dzisiaj to miało miejsce, ale uwielbiamy tego typu też koncerty grać, bo możemy dzięki właśnie tego typu koncertom sięgnąć w takie utwory, których, na, których nie gram na tych wielkich rock'n'rollowych scenach, prawda? Tylko właśnie mają rację bytu te utwory w takich bardziej kameralnych miejscach, ale równie e, emocjonalnie reagujących. I to jest właśnie super. Kocham takie występy akustyczne, bo wtedy ten, ten, ten nasz kontakt z widzem jest jeszcze, wydaje mi się, że jeszcze bliższy. Jak to się zaczęło? Po prostu któregoś pięknego dnia <clears throat> poszedłem do szkoły muzycznej, bo chciałem być takim szczeniackie, dziecięce marzenia, miałem wtedy siedem lat, e, gitarzystą Lady Pank. <laughs> No i zobaczyłem, jak e, bodajże stoją na balkonie chyba jakimś czy gdzieś i, i śpiewają Mniej niż zero. Ich pierwszy hit, to takie czasy już.
I to cię bardzo pociągnęło.
To mnie pociągnęło, wiesz, ja stary koń już jestem, tak jak mówię. Już wydra wyliniała, yy, osiwiała i przybrała, tak? No ale mam nadzieję, że w głowie zostało to samo. To znaczy nie, już nie chcę być yy, gitarzystą Lady Pank, z całym szacunkiem dla Lady Pank, znamy się bardzo dobrze z chłopakami, lubimy, pozdrawiam. E, jakoś tak fajnie się złożyło, że założyłem Carpe Diem, tak? Czyli muzyka od lat najmłodszych jakby była u mnie jakby na pierwszym miejscu.
Wtedy miałeś szesnaście chyba lat jakoś.
Tak, jak założyłem Carpe Diem, miałem szesnaście lat, no i e, pod tą nazwą, e, pod tym szyldem, który stał się moim drugim imieniem i nazwiskiem, a może i nawet pierwszym, a na pewno moim mottem życiowym jest, tak, trwam do dziś.
Potem, jak już ten zespół działał, no na pewno się tam udzielałeś w różnych koncertach, pewnie graliście, ale tak w zasadzie chyba w telewizji, tak już bardziej poważnie, to się zaczęło chyba od Szansy na sukces, dwa tysiące pierwszy chyba to był.
Szacunek dla ciebie wielki, naprawdę wielkie ukłony z mojej strony i pewnie ze strony wszystkich moich członków zespołu, że się tak dobrze przygotowałeś, tak. Szansa na, na sukces faktycznie była jednym z takich ważniejszych momentów, kiedy medialnie zaistnieliśmy. Niemniej jednak to nie był pierwszy moment. Mhm. Pierwszy moment to był jeszcze w latach dziewięćdziesiątych kultowy program Rower, Rower Błażeja. E, jeszcze wówczas, czy Strefa P, tam były takie, jeszcze były takie programy. No dzisiaj niestety polska telewizja kuleje, jeśli chodzi o programy y, muzyczne. Kiedyś były trzydzieści ton lista lista i tak dalej, Mopman i można byłoby wymieniać y, bardzo długo jeszcze, tak? A teraz tak naprawdę nie ma prawie w ogóle programów czysto muzycznych, tak? E, jedynie można się w telewizji śniadaniowej pokazać z jakąś piosenką. Dlatego też wielkie chylę czoła wobec tych telewizji, które jeszcze jakoś tam dają szansę, prawda, polskim zespołom się gdzieś tam pokazać. No i faktycznie, M O P, Strefa P, Rower Błażeja, ale takim punktem zwrotnym, nazwijmy to, telewizyjnym była Szansa na sukces. Miałem tam być przyjemność jako uczestnik w konkursie dwa razy. Za pierwszym razem zdobyłem wyróżnienie w piosence Piotra Szczepanika Goniąc kormorany, a później wygrałem Szansę na sukces w programie Ryśka Rynkowskiego Dary losu. Śpiewałem. I to jest takie ciekawe, że takie sympatyczne i, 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 i tak z uśmiechem, <laughs> jak wspominam, bo kiedy pokazywane są różne wspominki w telewizji z tych najbardziej, umówmy się, rozpoznawalnych szansowiczów i kiedy akurat pada na mnie, to nie pokazują fragmentu utworu, którym wygrałem, czyli te Dary losu, tylko właśnie Goniąc kormorany, kiedy zdobyłem wyróżnienie, tak? Ale bardzo sobie chwalę ten program, miałem okazję poznać mistrza, zresztą mistrza Rynkowskiego również, mistrza Szczepanika wcześniej, e, zdobyłem wyróżnienie. Ja jestem taki, że lubię się uczyć, tak jak ciebie zapytałem, zapytałem o, o, o Włoszczową, tak? Jak, jak się, jak się odmienia. Poszedłem do pana Piotra Szczepanika, zapytałem, w ogóle podziękowałem za nagrodę, za wyróżnienie, ale zapytałem, co zrobiłem źle, czy czego mi brakuje, że, że nie zdobyłem pierwszego miejsca, tak? No zawsze człowiek ma jakieś ambicje. No i pan Piotr powiedział, że czuł w mojej interpretacji, um, że coś w tym jest, ale ja tak to zrobiłem po swojemu, że um, on do końca tego jak, jakby już nie wyczuł, tak? Jakby różnica pokoleń się tutaj odezwała. Niemniej jednak e, czuł, że tam nie ma nic złego, więc to trzeba w, jaki, w, w jakimś sensie nagrodzić wyróżnieniem. Tak się trochę zasekurował, bo tak mi powiedział. Ale to może dlatego, że to było zupełnie inna, inne wykonanie, inna interpretacja. Po dzień dzisiejszy właśnie emitują ten odcinek, tak?
Czyli jednak to było lepsze.
Zawsze trzeba szukać e, jakby siebie.
A kiedy przyjdzie także po mnie zegarmistrz światło purpurowy, by mi zabełtać błękit w głowie, to będę jasny i gotowy.
Spłyną przeze mnie dni na przestrzał, zgasną podłogi i powietrza. Na wszystko jeszcze raz popatrzę i pójdę nie wiem gdzie na zawsze.
dwa tysiące drugi, kolejny program, zresztą teraz chyba wraca na antenę Idol. Będziesz śledzić ten program? Bo myślę, że tak z sentymentem trochę do tego.
Powiem więcej, będę karpić.
Tak?
Bo ty mówisz śledzić, <laughs> a na nas mówią karpie.
Tak, tak, tak. Mieszkam. Oczywiście, tak, tak.
<laughs> To będę karpić.
Bardzo dobrze.
<laughs> Oczywiście, że tak, bo no wiesz, no ja wszystkim dobrze życzę, yy, trzymam za wszystkich, za, za wszystkich, naprawdę, kciuki. Yy, śmiem twierdzić, że Polska jest tak dużym krajem, a nie tylko Polska, ale w ogóle mamy przez te media społecznościowe kontakt z całym światem dzisiaj, że każdy, naprawdę, uwierzcie mi, każdy może znaleźć swojego odbiorcę, jak nie tu, to tam i tak dalej. Dlatego ja wszystkim dobrze życzę, tylko przestrzegam. Należy być trochę, i jakby radzę, samokrytycznym wobec siebie. Nie idźmy do tego programu tylko wtedy, kiedy na przykład mama usłyszy, jak mm, przy goleniu coś nucimy. Mama zawsze powie, że śpiewamy najpiękniej, tak? A potem wychodzimy i przed całym narodem możemy się zbłaźnić. Eee, tego nie życzę. Tego nie życzę nikomu. Nie każdy musi śpiewać, tak? Nie każdy musi być, nie wiem, Lewandowskim w piłce nożnej, tak? Każdy ma swoje miejsce na ziemi i w tym się realizujmy. W tym się, miejmy pasję. Pasja przede wszystkim y, powinna, po, każdy powinien mieć pasję, bo pasja nas wyróżnia. Pas, pasja sprawia, że jesteśmy krok przed szeregiem, e, że nasze życie jest dużo bogatsze, tak? To robi pasja. I, i ta pasja nie musi być taka, że od razu stawia nas, e, nie wiem, na jakiejś niwie popularności. Nie, no może być to filatelistyka, cokolwiek, tak? Akurat ja zajmuję się muzyką, tak? I to jest moja pasja, stało się moim, stała się też moim zawodem. Cieszę się z tego powodu, bo kocham to, co robię. A że któregoś dnia przypadkowo jakaś kamera mnie chwyciła, tak zostało. No.
I tak jest do dziś. Także e, i a propos tego programu Idol, e, jak wspominasz w ogóle tamten czas, jak to było? E,
Wiesz co, kto nie był w, w wojsku, to spokojnie może iść do Idola, prawda? Równie wielkie emocje, stres, nerwy. I ten program przede wszystkim nauczył nas, tych idolowców. Tam byli, byli szansowicze, a teraz idolowcy, tak to się w tym naszym światku małym to nazywa. Przede wszystkim odporności psychicznej.
Nie nauczył nas ten program śpiewać, bo w jakimś sensie już coś tam musieliśmy umieć, prawda, żeby, żeby dostać się do ścisłego finału programu, tak? A po drugie, żeby ten program w ogóle odniósł jakikolwiek e, sukces. A odniósł niebagatelny. Ja mm, przeżyłem to na własnej skórze. Mm, mógłbym mówić i mówić na ten temat. Program zaledwie pokazał dwadzieścia czy trzydzieści procent tego wszystkiego, co się tak naprawdę tam działo. Było nas, e, było nas tam ponad dziesięć tysięcy. Więc na taką wielką masę ludzi zdobyłem trzecie miejsce, osiągnąłem no, niebagatelny sukces. Z całego serca Państwu dziękuję, wszystkim tym, którzy nie bali się e, swoich ciężko zarobionych pieniędzy na mnie wysłać, na e, es em es-a. Chylę czoła wielkie, naprawdę dzięki. Po dzień dzisiejszy staram się odwdzięczyć Państwu muzyką, tym co mam w głowie, prawda? Czyli nie być odtwórcą, ale po prostu twórcą. Nie wszystkim się to musi podobać. No niestety nie jestem zupą, która może wszystkim smakować, ale, ale staramy się, tak? Na szczęście mamy jeszcze dla kogo grać i oby tak było jak najdłużej. Program Idol nie nauczył nas śpiewać, ale faktycznie był trampoliną do takiej e, rozpoznawalności. Wiesz co, ja staram się nie używać takich słów jak kariera, bo nie jestem karier- karierowiczem, mi się to źle kojarzy w ogóle. Czy, czy, czy show biznes, bo zdążyłem się nauczyć i przekonać na własnej skórze, że w naszym kraju to nie jest ani show, ani biznes. Możesz mi wierzyć. Ani nie używam słowa sława, tak? Bo sławny to jest Mikołaj Kopernik. Ja jestem zwykłym facetem, który może się komuś podobać w sensie muzycznym, a komuś może się nie podobać i tak dalej. Bolą tylko te hejty wszechobecne, tak? Niestety e, taki, taki, taki mamy czasy, że, że, że bardzo wielu ludzi, e, nie poznając człowieka, e, potrafi zdeptać go z, jak robaka, prawda? Zmiażdżyć i zrównać z ziemią. Trudno. Gdybym miał się tym przejmować, to już bym pewnie nie robił tego, co robię, ale za bardzo kocham muzykę i za bardzo kocham tych, dla których to, to robię. Przede wszystkim.
Na koncerty zwykle jeździsz sam. Widziałem, że przyjechałeś z córką.
Tak, tak.
Często razem jeździcie?
Tak, zdarza nam się oczywiście bardzo często. Staram się Simonkę w jakimś tam sensie edukować muzycznie. Nie mówię, że jakby, że ją, że jej każę słuchać naszej muzyki. Nie. Fajne jest to, że Simonka sama z siebie chce jeździć, chce, chce śpiewa te nasze piosenki, nawet często śpiewa takie utwory, o których ja w ogóle zapomniałem, że, że je skomponowałem lata temu. Mnie to schlebia, tak? Nowe pokolenie rośnie i, i widzę, że trafia to do, do młodych ludzi, to, to też jest fajne. Sam zauważyłeś, że dzisiaj przekrój olbrzymi, jeśli chodzi o, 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 o wiek, tak? O target. I nam w to graj. Nie jesteśmy zespołem który ogranicza wiekowo, tylko wręcz przyciąga wszystkich. Znam wielu artystów, na, którzy chcieliby właśnie pełnego przekroju wiekowego, a niestety tak nie jest. Sytuacja wygląda w ten sposób. Starsza pani chciałaby może pójść na, na koncert jakiegoś, powiedzmy, nie wiem, hip-hopowca, tak? Ale sobie od razu myśli, że a, co ludzie powiedzą i tak dalej, że trochę to może nie wypada. Jak sam widzisz, na naszą muzykę wszystkim wypada i wszyscy się świetnie bawią i nie widać różnicy wtedy wieku. Wszyscy jesteśmy jednym wielkim muzycznym zespołem. Zawsze to mówię, naprawdę, że taka osoba, która jest zaangażowana żywo w nasz koncert, może się e, spo, spokojnie jakby nazywać pełnoprawnym członkiem naszego zespołu.
No tutaj zaangażowanie widowni było dosyć duże, zwłaszcza po długości braw to było widać, bo były naprawdę dosyć takie długie, gdzie pokazywały tą z jednej strony wdzięczność za to, że grasz, że, że śpiewasz dla nich, a z drugiej strony też, że no im się to po prostu podobało.
Mam nadzieję, że to nie była kurtuazja, mam nadzieję, że nie byli opłaceni, <laughs> tylko że naprawdę, yy, że, że, że to wychodziło prosto z serducha i to jest fajne, bo właśnie takie emocje, które, które wywołuje muzyka, jakakolwiek muzyka, yy, powinni, powinni ludzi zbliżać, a nie dzielić. Muzyka ma łączyć, a nie dzielić.
Mur bez bram, ja tu, ty tam, gdzieś po drugiej stronie nieba. Pięć twych zdjęć i list, w nim wiersz, ciebie nie ma. O, wciąż tak trwam z pustką sam na sam, pośród wspomnień drwam. Jak mam żyć? Nie ma sensu nic. Chcę do ciebie iść.
Nam się taka rzecz, że zrobiliście coś szlachetnego całkiem, je, całkiem niedawno, zaraz to przypomnę, bo zdecydowaliście się na wsparcie pewnej akcji z takiej inicjatywy pana Grzegorza Mikołajczyka.
Naprawdę? Zdarzyło nam się coś? Niemożliwe.
Chodzi o spektakl Porwanie, więc chylę czoła też, że chciało wam się. Jak to w ogóle ty odbierasz?
Wiesz co, jakby jakby wyszła do nas z pomysłem takim, abyśmy wsparli tę akcję. Dowiedzieliśmy się o tej akcji. Pani Sylwia, jakby szefowa tego pięknego przybytku. I chwała jej za to. W ogóle ona nas też zaprosiła tutaj. I tak się cudownie składa, że klub się nazywa Carpe Diem i my się nazywamy Carpe Diem, czyli, czyli jesteśmy jednym, znowu w jednym wielkim zespołem, tak? Eee, ta akcja od razu nas ujęła za serducho i nie mogliśmy się w tym jakby chociaż cząstki siebie nie dać, tak? Ale takich akcji jest naprawdę wiele. Uwierz mi, do nas przychodzi mnóstwo, mnóstwo próśb o różnego rodzaju zaangażowanie, tak? I, i w tym momencie chciałbym przeprosić wszystkich zainteresowanych, że nie jesteśmy fizycznie w stanie wszystkim po prostu pomóc. Nie da się. Kiedyś powiedziałem takie, takie kontrowersyjne zdanie, z którym po dzień dzisiejszy jakby, jakby yy, się zgadzam. Nie zmieniło mi się to, że nienawidzę grać koncertów charytatywnych. I od razu zostałem oczywiście zhejtowany, prawda, momentalnie, bo nikt nie, nie posłucha dalej, co myślę, tak, i co mówię, tylko od razu już byłem e, tym, tym złym. Nienawidzę grać koncertów charytatywnych i marzę o tym, aby ich więcej nie grać, bo marzę o tym, aby wszyscy byli zdrowi, aby nikt nie potrzebował pomocy tego typu, prawda? Aby wszyscy byli szczęśliwi, wszyscy właśnie będąc szczęśliwi, szczęśliwymi i zdrowymi ludźmi, bawili się przy scenie, tak? I na, na koncertach nie tylko naszych, ale w ogóle wszystkich. Niestety życie pisze różne scenariusze, jednych e, e, lepiej traktuje, innych gorzej, tak? Taki los. I pamiętajmy, że nie jesteśmy sami na tym świecie. Zbyt krótko jesteśmy na tej planecie nazwanej Ziemia, na chwilę tylko tutaj jesteśmy, zaraz znowu gdzieś polecimy, żeby zajmować się tylko czubkiem własnego nosa. Nie, nie jesteśmy sami, trzeba się spojrzeć na, na innych, którzy potrzebują nas i dać tyle, ile można. Dlatego jeszcze raz proszę o zrozumienie moich słów, a jednocześnie o wybaczenie tych, tych wszystkich, którzy nie otrzymają naszej pomocy, bo po prostu fizycznie nie jesteśmy w stanie tylu osobom pomóc.
Jeszcze raz teraz przypomnę, bo mówiliśmy tutaj o tym, że Carpe Diem działa już dwadzieścia pięć lat. Co nowego teraz przygotowaliście dla swoich fanów, może nowych jeszcze słuchaczy?
Wiesz co, zawsze na takie mm, pytania odpowiadam jednoznacznie i dzisiaj nie zrobię wyjątku. Nie chcę wykonać tak zwanego falstartu. Powiem bardzo ogólnikowo, że rzeczywiście przygotowujemy coś na ten rok, aby upamiętnić te dwadzieścia pięć lat istnienia. Jest to szmat czasu, wiele wspomnień, kawał mojego życia, większość mojego życia, które nauczyło mnie w ogóle funkcjonować w tym świecie. I chciałbym jakby jakoś z zespołem to y, udokumentować, tak? Przepraszam, dykcja mi siada, bo dopiero co ze sceny zszedłem, jestem trochę zmęczony. Ale jak będzie? Nie wiem. Nauczyło mnie to życie w ten sposób, że, to, że nie jesteśmy jakby uzależnieni tylko od swoich chęci. Ja wiem, że chcieć to móc, tak się mówi. Niestety muzyk, proszę mi wierzyć, muzyk jest na końcu tak zwanego łańcucha pokarmowego. Wiele innych osób jeszcze musi ee, dać zielone światło, ażebyśmy mogli spełniać swoje marzenia, realizować swoje plany.
A kiedy przyjdzie także po mnie zegarmistrz światła purpurowy, by mi zabełtać błękit w głowie, to będę jasny i gotowy. Spłyną przeze mnie dni na przestrzał, zgasną podłogi i zgasną powietrza. Na wszystko jeszcze raz popatrzę i pójdę nie wiem gdzie, na zawsze, na zawsze, na zawsze.
Na wywiad z Szymonem Wydrą zaprosił Pub Carpe Diem w obiekcie Villa Aromat.